Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bananos. Dzisiaj wam pokażę znowu, jak zarobić. Ja, no, pod ostatnim odcineczkiem ładnie żeśmy zarobili. E, wypadł nam z batelki, którą stworzył, już nie pamiętam kto. E, Dragon Lore e, Field Tested z pamiątki. No, powiem wam, że ładnie jesteśmy na plusie. Mamy osiemdziesiąt dziewięć tysięcy w, w, w profilu. No i w inwentory mamy tutaj jedenaście tysięcy oraz cztery tysiące tutaj te, w tym, w plecaku. Dobra. Co byśmy dzisiaj mogli zrobić? Bo tak kurde się zastanawiam, no i kurde nie wiem. Aha, zobaczyć event kalendarz i tutaj gladiator. No i nowy, nowy e, gladiator jest, zauważyłem. No to co, no... O Boże, przepraszam. E, no to co, no. Od nowa wszystko. Lecimy. Spróbujemy dobić na maksa. Oby się udało. O, otworzymy sobie Weapona Case'a. Może drobnie akurat A W P. Bo bardzo bym chciał akurat tą A W P, bo fajnie po prostu wygląda. O, no i mamy. Tylko oczywiście w Factory New, a tu jest StatTraku Minimal Wear, więc to zostawimy. Fajnie. Stat, stat, e, Factory New jest za tysiąc czterysta. No fajnie, już jesteśmy na plusie. No tutaj taki case hardened. No, mogło być lepiej, ale lepsze to niż nic. Od razu sobie jeszcze level wbijemy. Bo im więcej levela, tym więcej gwiazdek, a im więcej gwiazdek, tym lepiej. No i co? Dzisiaj też y, zrobimy oczywiście y, sobie tutaj ten rank, te pucharki na tysiąc. W sumie to możemy teraz, bo no to nie ma nic trudnego, no, no co ja mogę. Jak to normalnie, jak to na spokojnie wygramy. No pięćdziesiąt jeden pucharków nam dało, więc bardzo fajnie. Jakieś dzisiaj mam super mega lagi, nie wiem czemu. Widzicie, nie mogę nic dosłownie zrobić. I no, otworzyć czat i tutaj, a tak to o, jest dobra. dziesięć milionów czterysta czterdzieści dwa miliony. I teraz tego mamy na hita. No i co? No i kolejne pięćdziesiąt pucharków, fajnie. Wydarzy o ran, e, event random skin, e, skin i tutaj dostajemy sobie na przykład takiego bajoneta za sześć tysięcy. Można dostać od pięć, pięć, pięćdziesiąt gemów, no jakich gemów, coinów do stu tysięcy, jak dobrze widzę. O kurde, mi teraz tak kurde niedobrze zbytnio i ostatnio, no i tak po prostu jakoś no Wiecie. Dobra. Szukam jakichś słabych, żeby to sobie tak fajnie pofarmić. No i lecimy znowu. Mm, może troszeczkę takiego lepszego statkujemy, takiego na przykład. Co ma milion, półtora miliona praktycznie miał. Fajnie byłoby to wygrać. Czasami to jest taki bóg, że no po prostu szok. No ale lepsze to niż nic. No jeszcze trzech pucharków nam brakuje. No se tego zaatakujemy. I będziemy mieć kolejny, więcej pucharków. Mi to bardzo pasuje. No i wygraliśmy. No i mamy kolejny i z tego co dostaliśmy, bo już tam nie pamiętam. A, takie coś. I co dostaniemy z ekwipunku? X-Raya i M P dziewięć. No, to i tak dobrze, więc na spokojnie. Dobra. Tu, tu nie wiem, co to jest. Yy, dobra. Quest mamy nawet zrobiony od razu, więc co zrobimy? Miny nie chce mi się dzisiaj robić. Dosłownie. I tutaj Marco Case. No co zrobimy te Marco. Tylko gdzie jest ten Marco? Marco jest tutaj za sto dziesięć. No i już jesteśmy na mega dużym profilu. To sobie oczywiście zostawimy, ponieważ no w razie jakbyśmy się wyzerowali, to po prostu będziemy mieć. To widzę, że tak fajne procenty na to są. Z tego bateleczkę można zrobić. Oczywiście. To mega, mega często wpada. cztery procent to nie jest tak mało, jak sobie zdajecie sobie sprawę. Tylko to jest mega dużo. Bo tu na przykład już kolejny taki wypad. No sobie chyba zrobimy z tego bateleczkę, może coś fajnego wypadnie. Dobra, tu od razu też mamy zrobione. Wszystkie challenge nam się wyzerowały. Nie, dobra. Mm. Dobra, co by tu zrobić? No, to akurat tak fajnie wygląda. Case Battle też. No minus, no razy pięćdziesiąt to jest mega dużo. Ale to wiecie. O kurde, no tutaj to już dopiero. A to trzeba dwa i pół miliona zgarnąć. To się dosłownie nie opłaca. Dobra, no. My sobie tutaj oczywiście jeszcze emotkę zmienimy. Bo czemu by nie? A damy sobie na tego. Teku.
No i co? Lecimy z pierwszą bateleczką. Zrobimy sobie oczywiście z tym Marco. Marco tutaj jest. Damy sobie ich dziesięć. Czterech na trybie standardowym. Oby się udało. No nie. Dzisiaj nie wiem, co się stało, ale dosłownie mnie to tak boli wszystko, że to szok. No i co, na początek bardzo fajnie. To mnie bardzo cieszy. Drugi mogło być lepiej, ale i tak jest dobrze. Trzeci też jest dobrze. Dalej jesteśmy na prowadzeniu. Czwarte. No dalej jesteśmy jeszcze. Piąte dalej. Trafiliśmy Shadow Daggersy, Battle Skirt, przepraszam. I pamiętajcie, że musimy mieć po prostu jak najwięcej, bo to tryb standardowy. I jeszcze jesteśmy pierwsi. Dostaliśmy jeszcze dodatkowy tysiąc dwieście, więc mnie to bardzo cieszy. I dobra, wygraliśmy trzy tysiące sześćset, bardzo mnie to cieszy. Zrobimy sobie oczywiście wszystko sobie, co jest niżej pod czterysta. Dobra, fajnie, dziewięć tysięcy sześćset. Zrobimy sobie astronaut za maksa, dni i kończymy odcineczek. No tu widzę, że tu w ogóle jakoś tak nie wchodzą, nie wchodzą. Kto wbije, to wbije, kto nie wbije, to trudno. I już na początek, no mogło być lepiej. Bot Ewa poszł daleko w piździec. Dawid mnie dogania. Bardzo fajnie. O, to mi się podoba. Bot Arnold. Musi coś jeszcze dobrego trafić. O, w tych, w tej skrzynce akurat mu dużo się może podziać. No ładnie możemy z tego y, mieć. Oczywiście jak trafimy, jak się nie mylę, te czarne rękawice. No właśnie. I już przegrywamy. I mi się wydaje, że to już całość przegramy. No co? Żyć nie umierać. Cóż zrobimy? Jakby, na, jakby im jeszcze wpadły te rękawice, no to fajnie by nawet było, ponieważ duży plus by był. No jakbym dał na trybie normalnym, to z ile? Z piętnaście, dwadzieścia bym miał ponad.
Bo tu tanie, tanich rzeczy, o Boże, tanich rzeczy nie ma. I to mega mało. Tu już dostał Dawid. Dawid też tego nie wygra. Ja tu znowu dostaję, no, tryb standardowy by dał. Sami widzicie. No, ta akurat skrzynka jest taka nawet w miarę fajna, ponieważ ona po prostu me- mega dużo daje. I widzicie, osiemnaście tysięcy zrobiliśmy za sześć, więc to praktycznie trzykrotny. No nic no. Pamiętajcie, żebyście zostawili suba, lajka, komentarze, nie wiem jak się zrobi, to się zrobi. Postaram się zrobić, bo tak to serio szok. Pamiętajcie, żeby, że w lewym górnym rogu macie Invite Friends, żeby tutaj wpisać kod banan, dostajecie yy, za darmo tysiąc pięćset golda. Musicie mieć maksymalny level dwudziesty, bo jak macie dwudziesty pierwszy, to już wam po prostu się nie uda. Pamiętajcie też o tym evencie Gladiator. Tutaj macie wszystko pokazane co i jak. Tam kiedyś chyba w odcinku wam powiedziałem, co trzeba mieć, co trzeba zrobić, żeby po prostu, no, żeby po prostu to zgarnąć. Nic no, dobra, ja lecę. Trzymajcie się, narka.